Zaangażowanym w tą akcję bardzo dziękujemy. Jest to na pewno szansa dla Maćka na życie, jakiś tam procent oczywiście. No i miejmy nadzieję, że wśród tutaj wszystkich osób zarejestrowanych znajdzie się ten bliźniak genetyczny dla Maćka i że będzie wszystko w porządku. Ta dzisiejsza akcja jest, można powiedzieć, kroplą w morzu potrzeb wszystkich innych dzieci, ale mamy nadzieję, że te osoby, które się dzisiaj zarejestrowały w tej akcji, było ich dość sporo, bo ponad 360 osób, no, znajdzie się wśród tych osób jakiś dawca, czyli bliźniak genetyczny. No i będzie to szansa, to dla Maćka na przeżycie po prostu, bo innej opcji nie ma.
Jesteśmy pod wielkim wrażeniem w ogóle dnia dzisiejszego. To był cudowny dzień naprawdę. Wszyscy, którzy zgłosili się, stanęli naprawdę na wysokości zadania. Nie było omdleń, na całe szczęście nie było żadnych zasłabnięć. Wszyscy czuli się bardzo dobrze, podchodzili do pobrania krwi z uśmiechem. I to najważniejsze, czyli ewidentnie widać, że dali z siebie serce.
Udało nam się zarejestrować 365 osób, no więc jest to wynik bardzo dobry i myślę, że ciężkowiczanie mogą być z niego dumni na pewno. Jak porównuję, no tak naprawdę każda akcja jest zupełnie inna. Na jednych akcjach jest no po prostu mnóstwo osób mieszka wokół, jest bardzo łatwo przeprowadzić, zarejestrować bardzo dużo osób. Na innych jest trudniej. Myślę, że tutaj ten wynik naprawdę, naprawdę jest dobry.
Bardzo dziękujemy. Było mnóstwo osób i no, naprawdę my tych ludzi nawet nie znamy. W większości żeśmy nie znali. Jest to naprawdę ciężko to określić. Jest to takie uczucie w sercu, że jak ktoś coś może dać cząstkę siebie, żeby ktoś przeżył, mógł przeżyć ktoś inny. Jest to naprawdę, dla mnie to jest bohaterstwo. Te parę minut tutaj, a można uratować komuś całe życie.
Dzięki anonimowym darczyńcom smartfon trafił do jednego z uczestników akcji. I tutaj takie szczególne podziękowania powinny być skierowane do osoby, która chce pozostać w cieniu i się jej to udaje. W tym sensie, że się nie da pewnie namówić Państwu na wywiad przed kamerą, to znaczy dla pani Bożeny Baniak, która większość ciężaru organizacyjnego tej akcji wzięła na siebie oraz skupiła, skoordynowała szereg podmiotów, w tym i nasz, właśnie wokół tego przedsięwzięcia.